W tym zadaniu musimy wskazać, która z tych liczb jest rozwiązaniem następującego równania. Mamy tutaj dwie metody. Możemy podstawiać każdą z tych liczb pod x w tym równaniu i patrzeć, czy wychodzi nam równanie prawdziwe, to znaczy czy po podstawieniu pod x na przykład jedynki po lewej stronie równania otrzymamy 1, albo możemy rozwiązać wprost to równanie i zobaczyć, jakie ma rozwiązanie. Może ja wybiorę tę drugą metodę, bo jest bardziej profesjonalna i da nam być może oprócz jednego rozwiązania jeszcze pogląd na to, jakie są inne rozwiązania w tym równaniu. Na pewno możemy tutaj w pierwszym kroku wyciągnąć wspólny czynnik przed nawias z tych dwóch iloczynów, z tego iloczynu i z tego iloczynu. Oczywiście wspólnym czynnikiem jest nawias x plus 1, bo występuje i tutaj, i tutaj. Więc mogę go wyciągnąć przed nawias i napisać x plus 1 i w nawiasie to, co zostało z tego pierwszego iloczynu, czyli piątka, następnie minus to, co zostało z tego iloczynu, czyli samo x kwadrat, czyli 5 minus x kwadrat równa się 0. No i teraz, gdy mam postać iloczynową po lewej stronie, to iloczyn dwóch nawiasów jest równy 0, gdy któryś z tych nawiasów się zeruje, czyli albo pierwszy nawias, czyli x plus 1 musi być równy 0, albo drugi nawias, czyli 5 minus x kwadrat jest równy 0. No i z tego równania od razu otrzymujemy jedno proste rozwiązanie, x równe minus 1. No i taką odpowiedź mamy podaną w podpunkcie b, więc na pewno to jest dobra odpowiedź do tego zadania. Ale z tego drugiego równania również będziemy mieli rozwiązania, możemy je wyliczyć. Na przykład stosując wzór skróconego mnożenia na różnicę kwadratów dwóch liczb, zamienić lewą postać na postać iloczynową, wtedy to by było pierwiastek z 5 minus x razy pierwiastek z 5 plus x. Taka jest postać iloczynowa tej lewej strony. No i teraz każdy z tych nawiasów byśmy przyrównali do zera i pierwszy nawias zeruje się dla x równego pierwiastek z 5, a drugi nawias zeruje się dla x równego minus pierwiastek z 5. No i to są kolejne dwa dobre rozwiązania tego równania. Innym sposobem na rozwiązanie tego równania kwadratowego byłoby po prostu zapisanie, przeniesienie x kwadrata na drugą stronę, no i wtedy byśmy otrzymali, że x kwadrat jest równe 5. No i kwadrat jakiej liczby jest równy 5? Oczywiście albo pierwiastka z 5, albo minus pierwiastka z 5. No i w ten sposób też byśmy doszli do tego rozwiązania. Tak czy inaczej, to równanie ma takie trzy rozwiązania, ale pierwiastka z 5 ani pierwiastka z 5 nie mamy wśród podanych możliwości. Jedynie minus 1 jest podane, czyli poprawna jest odpowiedź B.